Nowe zgłoszenie od sygnalisty znajdziesz w zakładce Zgłoszenia nowe. Aby zapoznać się z treścią, kliknij w zgłoszenie, a następnie odszyfruj jego treść, korzystając z hasła, które ustaliłeś przy rejestracji. Każdy użytkownik odszyfrowuje zgłoszenie, korzystając z własnego hasła. Kliknij w tym miejscu, aby nadać lub odebrać dostęp innym użytkownikom. Użytkownik procedujący zgłoszenie może zmienić etykietę zgłoszenia, która domyślnie opisana jest jako zaszyfrowana wiadomość. Pamiętaj, że ta etykieta jest informacją jawną, dlatego nie należy tu wpisywać żadnych poufnych informacji, na przykład danych zgłaszającego czy danych osoby wymienionej w zgłoszeniu. Użytkownicy procedujący zgłoszenie mogą korespondować ze zgłaszającym, nawet jeśli ten nie podał danych do kontaktu. Napisz albo własną wiadomość, albo skorzystaj z wiadomości systemowych. Gdy zgłaszający odczyta wiadomość od Ciebie, zmieni się w tym miejscu status tej wiadomości. Cała korespondencja oczywiście zostanie zapisana w tym miejscu. Do każdego zgłoszenia możesz dodać notatkę w dwóch trybach. Notatka prywatna to notatka, którą widzi tylko ten użytkownik, który ją dodał, tylko on może taką notatkę usunąć. Natomiast notatka w trybie publicznym to taka notatka, którą widzi każdy użytkownik, który ma dostęp do tego zgłoszenia i każdy z tych użytkowników może tą notatkę usunąć. Aby pobrać wszystkie pliki zgłoszenia, które rozpatrujesz, kliknij w tym miejscu. Każde zgłoszenie posiada pełną historię wykonanych akcji. Aby zobaczyć historię, kliknij tutaj. Jeżeli chcesz sporządzić protokół końcowy procedowanego zgłoszenia, wystarczy kliknąć w tym miejscu i uzupełnić wskazane pola. Możesz zmienić status zgłoszenia, oznaczając je jako ważne albo spam. Dodanie zgłoszenia do archiwum spowoduje usunięcie go z toku spraw, czyli z zakładki zgłoszenia i zablokowanie niektórych funkcji. Do archiwum nie możemy dodać zgłoszenia, które nie zostało zakończone. Aby zakończyć procedowanie zgłoszenia, kliknij Zakończ zgłoszenie. Jeśli nie wypełniłeś wymaganych elementów protokołu końcowego, system zapyta Cię, czy zakończyć zgłoszenie pomimo braku. Rekomendujemy wypełnienie co najmniej dwóch pól protokołu, przedmiot naruszenia i podjęte działania następcze. Są one wymagane przez ustawodawcę jako elementy rejestru zgłoszeń.
Zakończenie zgłoszenia blokuje zmiany statusu ważne i spam. Inne funkcje pozostają aktywne, a zgłoszenie pozostaje w toku. Oznacza to, że po zakończeniu procedowania zgłoszenia możesz nadal uzupełnić pewne informacje, na przykład status wykonanych rekomendacji w protokole końcowym.